Tainted Grail, upadek Avalonu. Jesteśmy w rozdziale dziesiątym i to będzie nasz trzeci dzionek już, tak? Próbujemy podgonić, ale idzie nam tak sobie średnio. Hmm. Mamy zadanie, żeby się udać tutaj do zwaliska. Ale zanim pójdziemy do zwaliska, aha, początek dnia, no to musimy oczywiście zmniejszyć liczniki. Tu będzie trójeczka, tu będzie czwóreczka. Może udałoby się zwróci, wrócić, nie? Tutaj będzie sto dwadzieścia sześć. sto dwadzieścia sześć. Idziemy do aplikacji, zanim stąd odejdziemy. Przeszukaj rumowisko. Tak. Nie, to nie to. No. To jest sto dwadzieścia sześć, tak? Tak, sto dwadzieścia sześć. sto dwadzieścia sześć, moment. Przeszukaj rumowisko. Jeżeli zapłacę, jeżeli wynik posiadam. Dobra, to nie ma sensu, to jest za drogie. Odwiedź prowizoryczne miasteczko. Musimy zapłacić za to jeden. Jeśli posiadasz. Mam to bezludzie? Nie mam chyba tego bezludzie. Nie mam. Kup coś ocalałych, przekonaj ludzi, żeby... No. Co jest grane? Co jest grane? sto dwadzieścia sześć. Spróbuj odnaleźć. Aha, to jest to. Poproś tutejszych, żeby ci pomogli. Zapłać dwa, dwa ten, dwa energii. Tak. To Beor może zapłacić, bo on może zapłacić mniej, nie? Dobra, i akceptuj. Umieść żeton zadania na tej lokacji. Eksploracja się kończy, tak? Dobra. Mamy już drugi żeton. Muszą być trzy albo cztery. Zaraz sprawdzimy.
Trzy żetony. Dobra. Moment, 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 moment. Mogę sam kopać. Kop na własną rękę. Zapłać trzy energii, każdy członek traci dwa. Nie, to nie. Nie, nie. No. Moment. Moment, moment. Moment, moment, moment. Dobra, robimy tak, że idziemy do przodu, nie? Tutaj raz i dwa i każdy musi zapłacić po jednym energii sobie. Na razie może każdy za siebie płacić. Dobra, i tutaj jak wchodzimy, wykop dziwne minerały, strać dwa życia. Raz, dwa, żeby dostać trzy kosztowności, tak? Trzy to będzie tutaj pięć. Dobra, to będzie siedemnaście, to warto. Dobra, i to jest sto trzydzieści dziewięć. sto trzydzieści dziewięć, tak? sto trzydzieści dziewięć. Teraz pytanie, jak odnaleźć tą ścieżkę. Przeszukaj chaty. W ogóle muszę zapłacić za eksplorację tego miejsca. Sny i wizję. Posiadam. Tu nie. Coś innego mogę tu zrobić w tych chatach. Ucz się od niego. Co mi to da? Płonąca enigma. Brakuje mi tylko ósmej. Nie, to też nie warto. Dobra, sto trzydzieści dziewięć. Idziemy zatem do tej kopalni, nie?
Rzuć kością, dodaj swoje. To jest trzy, pięć, pięć i tutaj rozdział jedenasty. Ja mam dziesiąty. Jeśli rozgrywasz rozdział dziesiąty. O, dobra. Mamy to. Korytarze wiją się głębiej i głębiej do środka ziemi. W końcu docierasz do miejsca, gdzie prastare szyby kopalń przecinają się z czymś jeszcze starszym. Tak. Praca jest wyczerpująca, nawet jeśli ma, od, ma się odpowiednie narzędzia. W końcu jednak wydobywasz bloki mniej więcej, blok mniej więcej tak duży, jak chciał Orin. Teraz jedynym problemem jest dostarczenie ciężkiego głazu do jego kurhanu. Umieść kartę sekretu pierwotny dziwoskał. Czternasty sekret, tak? Idziemy poszukać sekrety. Gdzie go mam umieścić? Na zwalisku na sto trzydzieści dziewięć, tak? Czternastka, jest czternastka. Co to jest ciekawego? Zapłać dwa energii na gracza, aby przemieścić wszystkich członków ze swojej lokacji do wolnej połączonej lokacji, tak? Dwa na gracza. Uhuhu, panie. Panie, panie. Moment. A? Mamy taki bajerek, stojaczek. Stojaczek mamy taki. Ok, wracamy. Dostarcz blok dziwoskału do Orina. Podpowiedź: blok może być przemieszczany między lokacjami tylko za pomocą akcji na jego karcie. Jeśli lokacja z blokiem zostanie usunięta z gry, pozostaw go na karcie lokacji. Wróci do gry, kiedy znów odkryjesz tę lokację. Eksploracja się kończy. No dobra. To teraz jest taki bajer, że ktoś tu może płacić mniej. Tylko musimy sprawdzić kto. Koszt swojej aktywacji jest obniżony o jeden. Dobra, czyli czerw będzie tańszy. Czerw jest tańszy. I teraz jest jeszcze... Kto tu jeszcze jest tańszy? Beor jest tańszy.
Beor jest tańszy. Dobra. Beor jest tańszy. Czy to jest zasada? Nie, ale w zwalonym tym mogłem. Otrzyma jeden kosztowności i jeden prowiantu, tak? Jeden kosztowności i jeden prowiantu. Dobra, to wynika z moich kart. Tutaj, tu kosztowności, tu prowiant. Ok, i teraz tak. Tutaj jeden, tu będzie raz i dwa, tu będzie raz i dwa, i tu będzie jeden. I wszyscy się przesuwają na lokację sto dwadzieścia sześć, tak? Na lokację sto dwadzieścia sześć. I zanim pójdziemy dalej, to tutaj zapłacimy jeden. Spróbuj, akceptuj, poproś, zapłać dwa. Raz i dwa. Dobra, i to jest trzy. Akceptuj. Ok, i mamy trzy żetony. Teraz musimy wydać jeszcze jeden. Wróć. To nie to, sto dwadzieścia sześć ma być. Dobra. I teraz tak spróbuj odnaleźć. Akceptuj. Wejdź do przygniecionego. Wymaga, mam. Usuń wszystkie żetony. Dobra. Już momencik, usunę tylko żetony. I zobaczymy, co tu się wydarzy. W końcu dokopuję się do długiego halu. Solidna konstrukcja dworu częściowo przetrwała katastrofę, ale większość pomieszczeń leży w ruinach. Wędrówka jest wyczerpująca, pył utrudnia widzenie, poruszasz się w ciągłym lęku, że coś zwali ci się na głowę. Po drodze znajdujesz trochę cennych drobiazgów, zmasakrowane ciała w bogatych szatach. Wygląda to na to, że wszyscy mieszkańcy zginęli. Dopiero po chwili słyszysz cichy, zduszony szloch. Idąc za tym głosem, odkrywasz piętnastoletnią dziewczynkę. Nie od niej wiedzieć, jak dawno więzioną pod rumowiskiem. Bierze się do pracy, by ją uwolnić. Kiedy wreszcie usuwasz gruz, rozpoznajesz w jej Siobhan, najstarszą córkę Lady Kincaid.
Razem wychodzicie ze strzaskanego dworu, kiedy dziewczyna pierwszy raz spogląda na zaburzone miasto w dole. Widzisz, jak zmienia się jej twarz. Znikają strach i cierpienie, a miejsce zajmuje niezmierzona nienawiść oraz żądza zemsty. Czujesz się, jakby twoje czyny uwolniły spod ziemi demona, pragnącego tylko przynieść światu więcej zniszczenia. Odchodzi ze, bez słowa podziękowania. Każdy członek otrzymuje dwa grozy. Raz i dwa. Raz i dwa. Raz i dwa. Niedobrze, za dużo tej grozy. Yy, I dwa punkty doświadczenia, tak? Dwa punkty doświadczenia, to będzie jedna karta. Tutaj też będzie jedna karta. Tu też będzie jedna karta. I tu będzie jedna karta. Dobra, ale to nie wszystko. Otrzymuję siódmą część Straceni i Martwi, tak? Mm, <laughs> Straceni i Martwi, siódma część. Jeszcze jest pierwsza, czwarta, piąta i szósta, tak? Explorer podpowiedź. Wiele decyzji, jakie podejmujesz, będzie miało wpływ na dwie pozostałe główne kampanie. To jedna z nich. A. O. Dobra. To jest dwadzieścia sześć, to jest chyba już wszystko, nie? Prowizoryczne miasteczko. Kup coś. Odrzuć, odejdź. Dobra. Zasadniczo jest tak, że mamy raz i dwa. To możemy kupić sobie jedno, jedno życie, tak? Dobra. I teraz zjemy prowiant. Zjemy cztery prowianty. I tak, jedno ten, jedna groza spada i energia wraca. Jedna groza spada, energia wraca. Jedna groza spada, energia wraca, tutaj plus jeden. I tu też jedna groza spada, życie o jeden i tu jest energia plus jeden, tak? I to jest koniec dnia. I teraz będą znowuż karty. Czy teraz, czy jeszcze poczekamy? Jak to będzie? Jak to będzie? Raz. Można by było. Dobra. Momencik. B. Kupimy dla B jedną kartę. Raz, dwa, trzy. Tylko że po drodze będziemy mieli niebieskie spotkanie, nie?
Dobra, kupuję to i płacę. Dobra. Teraz karty Y. Karty U też mogą być. Karty U też mogą być. Raz, dwa, trzy. Coś ciekawego. Weźmiemy to. Aczkolwiek nie wiem, czy to jest dobra karta. Dobra. G. G walkę bierze, nie? Już moment. Tutaj odrzucam. Też odrzucam. Raz, dwa, trzy. Ok. Raz, dwa i trzy. Dobierzemy sobie to. Dobra. I jeszcze Arewowi też kartę dyplomacji dobierzemy, tak? I tu jest Arew. Raz, dwa, trzy. Coś ciekawego wpadnie Arewowi. No tutaj jest niezła karta, tak się wydaje. Dobra. Ok, i to będzie koniec dnia, nie? Tu nic więcej już nie możemy zrobić. Także króciutkie nagranie. Szybko nam dzionek upłynął. Teraz pytanie tylko, czy zjeść o dwa więcej, żeby mieć jeden u czerwia jeszcze. Żeby mieć jeszcze jeden u czerwia. Hmm. Mm-hmm. Jeszcze jeden u czerwia. Pyk. Jeżeli to wydam, to będę miał o jeden więcej, nie? Raz dziennie. Mogę mieć jeden grozy więcej. Nie chcę tej grozy. Dobra. Kończymy nagranie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam serdecznie.